Do Jerozolimy? Czekaj! Bo nie wiem, jak stworzyć zlecenie. Szybkie zlecenie. Wykonaj dostawę World of Trucks za pomocą własnego sprzętu. Rejestr tych zleceń znajduje się na twoim profilu. Może to. I co? I automatycznie pakę będę musiał... Automatycznie ludzie będą mogli dołączyć się i to samo zrobić? Jak wybiorę?
Dokładnie tak.
Okej. Ty, chwilunia. A sprawdzę, a sprawdzę traski, jakie są dostępne. Jak kliknę rynek przesyłek. Może coś fajnego jest. Pokaż na mapie, gdzie jest Portugalia. A co się interesujesz? Możesz se sprawdzić, jak chcesz. Dawaj do... Ale to co? Stworzysz pracę i kliknę kopiuj? Może być i tak. tysiąc czterysta. No i w pytkę. Dawaj do Oslo.
Skręć w lewo.
Nie no, co on robi? Kurwa. Szakran, jedź. Poczekaj, bo my jeszcze wyjeżdżamy. Spoko. To wy se...
Skręć w prawo.
Wy se paki weźcie, a ja po piwo skoczę. Dobra? No.
Z zachwytu. No i lada chwila także do nas się odezwą.
Muzyka, piwerko i tir. Ekstra. Ale w grze. Częste save'y i, częst... i wczesne hamowanie. To jest złota recepta na ten konwój.
Skręć w lewo.
Skoro namawiasz, to wypij?
Na chuj trąbisz, kurwo pierdolona.
Oj. To nie do mnie chyba. <laughs> A jest, jest coś takiego, że się oprócz ryby teoretycznie w Wigilię mięsa nie je?
Trzymaj się lewej strony.
Ja normalnie krokiety z mięchem, pierogi z mięchem, wszystko. Ale to jest chyba umowne, w sensie dużo mięsa mam. Ale chyba było coś takiego, że w Wigilię oprócz ryby to mięcho, to tak seo. No nie no, jeszcze brakowało mi czterech piw, żebym śpiewał. Ale taka piękna atmosfera, muzyka, alkohol, śnieg, tiry, jeszcze sloty do tego dołożyć i byłby komplet. Coś podkręcić na święta. No, żeby się dobrze <laughs> rok zaczął. O kurwa. A tiry chyba mają coś w sobie takiego, bo za każdym razem jak jest jeżdżone na tirach, za każdym razem jest temat slotów jakoś przywoływany losowo.
Wesołego jaja Witek i szczęścia.
Gdzie czapka? Nie ma czapki. Dzisiaj nie. W następnych tirach będzie.
Trzymaj się prawej strony.
Może jeszcze zrobimy na jakiś któryś dzień świąt tiry. Kilka tras. Bo dawno nie było, to można walnąć z dwa dni tirów. Nikt nie umrze. Test piw? No, można, można kiedyś walnąć. Można kiedyś walnąć. No pewnie się napierdolę jak księciunio. A wolałbym uniknąć tego, no bo potem jak z perspektywy kilku lat zobaczysz tego woda, to mm, trochę kac moralny jest. Kac moralny o wiele gorszy niż kac fizyczny. Bo fizyczny szybciutko <laughs> przechodzi. Moralny niestety może zostać na dłużej. Ja nie dzielę się opłatkiem, bo jakoś nie lubię. Mnie to cringe'uje strasznie coś takiego. <laughs> Nie wiem czemu, ale po tak negatywnych ym, doświadczeniach, jakie miałem, to zawsze stajesz na os- przed osobą, z którą gadasz czas na nie wiadomo ile i nie wiesz nawet czego życzyć, bo nie wiesz, jak tam się życie rozwija u tej osoby. Więc w życiu dorosłym wykluczyłem tą tradycję u siebie. Zapro- <laughs> Zaproszenie Demonza do domu i zrobienie wspólny test piw.
Zawróć, kiedy będzie to możliwe. Przeliczam trasę.
<laughs> Ojej.
Kurczę, jakby było slotsowane, do, slotsowanie dozwolone przy tym.
Paweł.
A piękne to mogłoby być. I do Lorda jeszcze? I panie lekkich obyczajów z ulicy! I melinę zrobić. Tak. <laughs> Ale jak odpaliłem streama, to Mamon chyba odpalił też. Pierwszy komentarz, jaki widzę o tym, to ale Mamon żelu na włosy najebał. A nie widziałem, zobaczę sobie potem. Ale to chyba odświętnie tak. <laughs> Na Jerzyka. Nie da się tu na skrót troszkę?
Pierdol się i wesołych świąt.
Dzięki. Też wesołych świąt życzę. Też się pierdol. Widzów zostawiłeś? Dogonią, spokojnie. Ja zaraz się wywrócę czy coś, będą mieli czas. Źle jedziesz. Czemu? Kilometry maleją. tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Czemu? W... Nie jadę w drugą stronę. Dobrze jadę. Ty, na dół jadę, a Norwegia to raczej coś w okolicy północy. O kurwica. To tu chyba można wykręcić. A o północy teoretycznie...
Skręć w lewo.
Teoretycznie Ryszard powinien przemówić.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
No ale żaden zwierzak jeszcze nie przemówił o północy. Z tych, co miałem. A może z Ryszardem będzie inaczej.
Skręć w lewo.
Czy myślę, że Wiktorek przemówi? Myślę, że tak, bo Wiktor nie jest zwierzakiem. Jest psem? <laughs> Nie, nie jest psem Wiktorek.
Za sto kilometrów Witold będzie postój, bo panie lekkich obyczajów czekają na Heinekena Jamesa Bonda Witolda, więc szykuj już swoje łoze na kobiece pieroże.
Nie mam miejsca w tym tirze na takie zabawy. Także chyba postoją sobie dalej. Nie no, ale y, tak od strony praktycznej to raczej tirówek nie ma w zimie. W sensie potrafi być przecież po minus dziesięć piętnaście stopni. Jak ty chcesz, żeby one w spódnicach... No jak? One nie stoją tam pięć minut akurat jak ty przejeżdżasz i widzisz, że przy drodze, tylko jak stoją, to pewnie z trzy godziny na minus piętnaście. Daj spokój. Chyba. Skąd wiesz? No tak się domyślam. Jezus Maria. To mnie cały czas zastanawia, jak to jest możliwe, że faktycznie tam wymiocin nie było. Przecież to słychać, jak się wylewa tam, no. <laughs> Przecież takie chrust dosłownie. <laughs> No, no, no nie wiem. Ale no jak ja mu wierzę. Ja wierzę mu. Inaczej, no bez sensu kłamać by było w takiej sytuacji, no bo co? Mówisz, zżygałem się i, i tyle, no bywa. Strułem się alkoholem. A on mówi, że nie, nie ma, nie ma sensu tu kłamać nawet, więc no wierzę mu. I to poważnie mu wierzę. Wierzysz? No wierzę mu, no bo nie ma sensu tu kłamać, bo to nie jest nic takiego. No kto się nie zżygał po alkoholu kiedyś? No pewnie ktoś się nie zżygał, ale to jest dość częste. Że czasami się Na pewno chociaż raz w życiu ktoś przesadził, jak jeszcze nie znał swoich granic alkoholu. O, w ten sposób. To nie żyga? Nie no, różne ilości ludzie potrzebują, żeby się zeżygać. Ja ostatnio jak żygałem po alkoholu, to, to było po chyba dwóch, trzech kieliszkach wody. Nic wcześniej nie piłem nawet. Dwa, dwa kieliszki wody i się zeżygałem. Praktycznie z bomby. I się czułem tragicznie. Nie przez alkohol, tylko przez strucie tym. Po prostu uczulony na wódę jestem. To było z dwa lata temu. Dwa albo trzy. W ogóle byłem w takiej drogerii, co nazywa się Hebe. Jeszcze mi reklama w telewizorze. O kurwa. Jeszcze mi reklama poleciała chyba na YouTubie. Jak się oglądało, to przed filmikami czasami jest. No. I tej drogerii, Hebe się nazywa. I no poszedłem tam, bo coś tam potrzebowałem. Czy tam Kasia czegoś potrzebowała? No. I idę sobie, idę i widzę taka pani przede mną. W sensie, no okej, no co? Chodzi, coś tam szuka. Nie, no po prostu. Jestem pół metra od niej, tak przechodzę obok niej, chcę się przecisnąć i no poczułem, jak się tak chamsko spierdziała. No, obok mnie. Tak, tak szambem zawaliło z jakichś z jelit, nie wiem co żarła, ale kurwa no.
Ej ty, a co to znaczy włosy na bambus, bo nie za bardzo rozumiem.
Przecież to chamstwo. I to ja byłem dosłownie no pół metra od niej, a ona zapuściła taką atomówę, że szok.
Trzymaj się lewej strony.
Daj spokój. Czy siostrzeńcowi robuxy kupiłem? Nie, na Kasię to spadło, ona kupiła.
Wesołych i spokojnych świąt.
Dostał robuxy o wartości stu złotych.
Powrót po paru miesiącach przerwy. Pozdrawiam.
Będzie miał na awatar, może na premkę i na jakieś pierdoły.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Dostał sto złotych robuxów. Jedźcie.
Przejebane życie.
I po co mnie pchasz?
Sam siedzę na chacie w świeta i wpierdalam nokgery.
<laughs>
Co się stało?
Jest druga czterdzieści trzy. Z czego śmiejesz? No nic, no. No smacznego. Nic się nie dzieje. Entropia świąteczna? Daj spokój. Jeszcze jest dziesięć dni. Dokładnie chyba dziesięć? Czekaj, czy jest... No nie, no z jedenaście. jedenaście dni, żeby się event zakończył. Non-stop, dzień w dzień, dwa cztery na siedem komputer odpalony jest na Entropię. Nawet jak Wigilię teraz przy stole jedliśmy, to z komputerem. Bo jest specjalny komputer pod entropkę. Więc było obok naszych potraw na stole wigilijnym. No. Jeszcze dziesięć dni event trwa. Już mi się kurwa tak nie chce, ale no. dziesięć dni.
Przygotuj się do skrętu.
To masz czytaj, ziomek z Ukrainy mi powiedział, że za cenę kursów w Polsce to na Ukrainie się gotowe prawo jazdy kupuje. No ale wtedy masz jakieś szemrane tam, jakaś kontrola, by kiedyś coś była, nie wiem, coś by doszli i przypał. A tak to się zdasz, nie stresujesz się i jest. No co znaki zapytania? Zawsze jest ryzyko, że jak masz taką pokrętną drogą prawko, że coś może kiedyś by wyszło to czy coś. Jeżeli nie masz legitnego prawka. Niby jak? Chuj wie jak. Jest sobie stro...
Jest to do sprawdzenia pewnie jakoś.
Będzie grane Bloodborne.
Yy, no możliwe, że zagramy w sumie w tę grę. W sumie można spróbować jeszcze raz, ale nie wiem kiedy dokładnie. Ale jest taka szansa. To nie jest obietnica. To jest możliwe być może. A to dalekie. Od, obiecuję. Na serio. Z tego co pamiętam, to upierdliwa ta gra jest. Przez to farmienie... Kurde, to gazu jest. Przez to farmienie i chyba jakiejś krwi, czy tam flaszek, czy potek, czegoś tam, nie wiem.
To jest niesamowite, jak ty każdego rozpierdalasz i wyjebane w to masz, jedziesz sobie dalej.
A nie rozpierdalam nikogo. Mi też zajeżdżają, no trzeba się dostosować, no. Ogłaszają. Cztery razy się rozjebałem? Niemożliwe. Kiedy V I P dla ciebie? Nie wiem, sosu, ale może po dziesięciu lat. Kurwa. Nie no, po dziesięciu nie.
Gucio, mistrzu, używaj tego prawego tego, co?
Przeliczam trasę, ale tam mieliśmy, nieważne, znajdę nową trasę.
Lusterka. O kurwa!
Zaraz naprawimy. Chwilunia, kurwa mać. Się palec zablokował w tych, tych manetkach. Rasta? Nie będzie Rasta serwerów. Ja, kurde, fajne rzeczy. W sensie można by i Minecrafta, i serwer T V, i Metina stworzyć, i Rasta, ale na chuj to wszystko. Skoro i tak ci to wyde-, wydedosują. No jakby mija się z celem. Już były kiedyś podejścia przecież, czy to z Guciowi, czy to z Minecraftem, czy to z Rustem i zawsze się tak samo kończy. Ludzie wkurwieni, ja wkurwiony, serwerownia wkurwiona, bo serwer, na którym gram, to nie jest jakby dedykowany dla mnie, tylko kilka osób z tego korzysta. No dedosują. I to, i to jest jeszcze, to jest jeszcze przy scenariuszu, gdzie wiesz, nie ma żad-, nie ma żadnych V I P-ów na serwerze, ani żadnych mikropłatności, tylko taki o, stricte dla community, full darmo, zero jakiejkolwiek możliwości kupienia czegoś.
Ładnie, ładnie, bardzo ciekawie, elegancko, haj.
A co dopiero by było, jakby ktoś mógł coś kupić. Kupiłby na serwerze i serwer nie działa. To wkurwieni razy dziesięć by byli. Póki nie będzie jakiegoś rozwiązania na to, albo jakiś serwerowni, co jest w stanie zablokować te dosy, bo nawet e, tam na O V H jakąś niby super protekcją nie dawało rady. No. Kurwa, co robi? Nie wiem, szczerze, bo mi gra cała zlagowała. Pamiętam sytuację dawno temu, jak pracowałem jako kelner w Norwegii, jak miałem chyba siedemnaście lat jakoś, czy szesnaście.
I miałem taką y, koleżankę, kelnerkę. I mówiła, że jak obsługiwała takiego klienta na śniadaniach, była karteczka jakaś, którą on zostawił po tym, jak odszedł od stołu. I tam było call me maybe i jego numer telefonu dla tej kelnerki. Tak przynajmniej opowiadała. Tylko nie jestem pewny, czy to była koleżanka, czy to moja siostra tak mi opowiadała.
Leków nie wziąłeś.
Nie, nie. Przysięgam. Tak było. To nie żart. No mówię wam, że tak było, nie zmyślam. Jaki miałbym powód? Żadnego. Kurwa, wjeżdża mi. Dobrze, ale nie, przyjemna trasa, bo nie ma żadnych kontroli granicznych, nie ma jakichś... Po prostu se jedziesz. A że jest nas dużo, to trochę wolniej to idzie, ale generalnie spoko. Dokumenty, ważenie jakieś, przejazdy przez granicę. Zajebiście. Ara, wykręcimy.
Piękny jesteś, Gutek.
A to nie jest... Ale to nie jest moja wina, to mi chłop zatrzymał się przed tym.
To Jankos.
Ktoś mi się zatrzymał. A, za trzysta sekund. O, jeszcze mi dojeb. Jak to się w ogóle zaczęło z Mamonem wszystko? Chyba Mamon jakby zaczął dostawać...
Jedź prosto.
<laughs> zaczął dostawać hosty od Demonza, jak grał w P O E. Mamon miał tam po pięć, dziesięć widzów. Demons go zaczął hostować. On się denerwował na jego widzów, bo no różni byli. Tam różnie się zachowywali. Potem ja zacząłem sobie na, off na, na streamach i na off-streamach grać Valoranta. Mamon też grał. I było coś typu dawaj z Mamonem zagraj. No to czemu nie? No i, i tak się jakoś to potoczyło dalej.
Otworzył puszkę Pandory.
<laughs> No nie no, co to za określenie? <laughs> Czemu puszkę Pandory?
Gucio, kochany, pytanie mam.
Słucham.
Do jakiego miasta jedziemy?
Oslo.
Do jakiego miasta? Bo odcięło C B Radio.
Co? Nie rozumiem.
Co?
A gówno.
Okej. Aha.
<laughs> O, zacząłem, zacząłem jakieś gówno oglądać. Yy, reklamy, kurwa. Spokój. Ile w Polsce mieszka ludzi? Nie wiem dokładnie. czterdzieści coś milionów? czterdzieści osiem, czterdzieści siedem, trzy? Coś takiego chyba. Co, za dużo? Jakie trzydzieści osiem? Co ty pierdolisz? Ty, faktycznie trzydzieści siedem. No, to tam dziesięć w tą czy w drugą.
Jedź, kurwa.
Nie jadę. Może ja bym na pasterkę poszedł na stację benzynową, bo w sumie dwa piwa to jedyny alkohol, jaki miałem na święta. A to trochę mało. Może poszedł na pasterkę na stację. Chyba powinna być otwarta. O kurwa. Czemu tu stoisz?
Nie za dużo?
Ale nie na streamie, poza streamem pasterkę.
<laughs> Co ty kurwa robisz? Uspokój się. Mieszkać na pasterki I R L? Nie no, ale kiedyś był. Pamiętam I R L z Kasią. Nie, poszliśmy na cmentarz jakiś. W małej mieścinie. Tylko był jej głos i cień widoczny. Tyle. Ale to było dawno. O kurwa.
No jak wy jeździcie?
To było dawno temu. Tu gra tyle kurew, których celem jest tylko zajechanie drogi, chuj wam w dupę za to pseudo <laughs> prawiniaki. Szmitek, ale nie wiem, czy ty tego czasem nie robisz też. Wiesz?
To sam jeździsz, kurwa, jak pacan.
No właśnie. To tak zawsze jest.
Chłopaki, wypadek jest z przodu jak coś.
Im mniej trasy zostaje, tym większy gnój się dzieje.
Mechanik K jeśli się potrafi.
Nie wiem czemu, bo jak zobaczycie w prawy dolny róg na minimapie, to nikt przed nami nie jedzie.
Kolędowanie z Radiem Złote Przeboje.
Oni po prostu się kor- korkują sami, nie wiem, coś. A w ogóle szoty mi wyskoczyły odnośnie Mamona ostatnio. I tam widziałem, jak była jakaś drama między Cinkrofem a Rybsonem.
Trzymaj się lewej strony.
Że, wybi- że wybijają się na Mamonie i jeden drugiemu to zarzuca. I jakiś tam jakiś gnój się kłócili. I przytoczył taką sytuację, że byli na jakiejś tam imprezie in real life, pod jakimś klubem, w klubie. I ponoć były jakieś fałszywe kurewki, co pod klubem wyzywały Mamona i mówili, że mówili brzydkie rzeczy strasznie na niego. A potem okazało się, że po tej imprezie te osoby, co to mówiły, grały z nim. Dla korzyści widzowych. Trochę chujnia, szczerze. Jak takie rzeczy się działy. Szczerze. Nie wiem, kto to był, ale zastanawiałem się, kto to był, bo teoretycznie jest takie niewskazywanie palcami, żeby nie zrobić komuś syfu albo dramy. Ale na dobrą sprawę to tak. On wspomniał, że to nie Xayoo Industries. Wspomniał, nie mogłem to być... O kurwa! Ty! Dziękuję, Zaner, za pięćdziesiąt subskrypcji. Chryste panie, dziękuję ci bardzo, Zaner. I witam nowo przybyłych. A wracając do tematu, to mówił, że to nie Xayoo Industries, Synchro.
Jedź prosto.
Ja to nie mogłem być, bo mnie tam nie było. Demons to nie mógł być, bo go tam nie było. Powiedział też, że to nie Delord. No nie wiem, kto taką mamonię mógł mówić. Myślałem o tym ostatnio. To dwulicowcem jest, ale nie wiem. Ja myślałem szczerze, że ktoś możliwe, że z, z Xayoo Industries, ale powiedział, że to nie.
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem.
Nie znam tych chłopaków, nie wiem, co oni tam mogli mówić, ale to nie oni.
Zjedź z ronda.
Remsuła? Ale Remsuła nie grał tak z Mamonem, nie wiem, jakoś dobrowolnie tam w jakimś koopie, tylko przydzielo, przydzielono ich do teamu razem.
Gucio, pytanko takie mam jeszcze jedno.
To, to, to różnica. Widzowie, koniec trasy chyba. I koniec streama tym samym.
Tylko muszę tu jakoś wjechać.
Gucio, Gucio!
Ja pierdolę.
Kolejna trasa za nami. Oby więcej takich.
Gdzie to zaparkować? Nie śpieszy mi się. Ile zarobiłem? Szaleniec. To chyba nie najgorzej. E no. Nie wiem, chujowe te trasy są. Ja jeszcze kredyt mam w banku na spłatę tych ciężarówek.
To do jutra.
Nie wiem, czy do jutra, ale papa.
Siema, chłopaki.
Dzięki za traskę, trzymajcie się, papa.
Dzięki za traskę.
Gucio, Gucio, pamiętaj o wodzie!
Dobrze, dobrze, Jezus. A bo to jakiś drunk stream czy coś, dziewięć minut temu.
Kurwa! Słuchajcie! Kurwa! Słuchajcie! Kurwa! To był mój... To był mój ostatni papier toaletowy!
<laughs>
Teraz gówno...
Boże święty. <laughs> No co no. Gówno dosłownie. <laughs>
Teraz gówno będzie wycierane palcami!
Boże. <laughs> No ale...
Słuchajcie!
Daj spokój, nie wiem, czy to śmieszne w sumie. To mi brzmi trochę jak ta piosenka taka. T, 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 t. O to, i to dalej. T, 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 t. No, no kurwa. To brzmi to podobnie bardzo. Dobra widzowie, uciekam. Dziś krócej, stream będzie dzisiaj albo jutro pewnie. Możliwe, że jeszcze traskę walnę w tirach. Albo coś innego zagramy. Nie wiem, zobaczy się. Także dziękuję za ten krótki stream i wieczór. Trzymajcie się i widzimy się niebawem. Taki plan jest.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle.